Ty, macie T N T? Zróbmy im pranka na wejściu.
No, no właśnie.
Ty, da, da, dawać T N T.
<laughs> Idę zobaczyć, czy nie mam w domu.
Ty, czekajcie. Ty, jak się robi obserwera? A tak ogółem to cześć, witajcie z tej strony tytmati i nagrywam z ekstry!
Ciało totalnie. No tak, bo, wys bo wysadzić nie można poza <laughs> nagrywką, no to przecież.
Nani?
Jest to Minecraft Extra. Przepraszam za lagi, ale niestety nie mamy Optifine'a, a jesteśmy na jeden piętnaście jeden.
Ale mamy dwadzieścia T P S-u!
Jej! Jest ze mną Wisiałkę.
<laughs> Siema!
Jest ze mną Majkopałkę. O Boże, jak to zabrzmiało.
Jest.
<laughs> Majkopałkę, o nie.
I jak to zabrzmi od razu po Vivi, to ja nie wiem.
O nie. I zostawcie e, jedną łapkę w górę.
Tak.
To ja, ja zostawię. Albo Mati sam sobie daj.
Ja, ja zostawię, to dwie.
To trzy.
To, to, to trzysta łapek. Nie, no żartuję, no sześćset łapek w górę, o. A będzie kolejny odcinek i wiecie co, wiecie co, bo Kamper wpadł na taki oryginalny pomysł, na który na pewno nikt przenigdy wcześniej nie wpadł. Na pewno nikt na świecie na to wcześniej nie wpadł.
Nie, co ty, co ty, nikt.
Nie. Ty, ja bym...
Nikt by na to nie, nie, co ty.
Ty, a ja bym był takim ciulem
Vivi.
Tak?
i...
Masz y, kwarcu?
Czekaj, mam pomysł, to może być głupie, ale...
Nie.
Ale...
Też w sumie?
Ale to może być fajne, czekajcie, bo wpadłem na taki głupi pomysł. E, czekajcie, o dobra, mam jeszcze to. E, potrzebny mi jest...
Ty robisz?
Potrzebny mi jest Blaze Powder. E, Minecraft, powiedz, że masz obsydian.
Tak. Y, G M jeden.
<laughs>
<laughs> Nie, nie mam. <laughs>
To załatwcie obsydian, bo ja właśnie załatwiam ten End Crystal.
O, mam kwarc.
Komu, komu można szybko ukraść obsydian?
Czekaj, czy, czy ja mam może obsydian? Mam obsydian, dobra. Czekajcie, czy kamper, kamper jest na serwerze?
Masz dużo?
Mam dwa, ale mam tylko jeden End Crystal.
Chcesz tego obserwera?
Eee, nie wiem, ale co możemy zrobić z obserwera, tak szczerze mówiąc.
Nie, wszystko.
Ale nie, ale co można tam zrobić?
<laughs> No nie wiem, no tam, wiesz, nie wiem, jakieś odpalenie czegoś, to...
Ale czego? O, cześć Wiwisiałkę.
No ja wiem czego.
Siema.
Ja, ja czuję, że tylko jedna rzecz może się tak ładnie, ładnie odpalić.
W ogóle Wiwisiałkę znów jest wojskowym, nie wiem czemu.
Tak, ja jestem wojskiem, jestem komandosem kaczkowym, wiecie.
Zrek...
Kaczy komandos.
Zrekrutowałem ją.
Wiwisiałka, jaki chcesz komentarz?
Ej, kaczy komandos.
E, Kaczyku znów? Kaczy komando.
Tak. <laughs>
O, Kaczy komandos powraca, o.
Tak, dokładnie.
A ja wam przypnę serduszka, patrz co mam.
Gdzie co? Ja, ale
<laughs>
O nie, tu jest kamper, pomyliłem się, do widzenia.
kozak, skąd to masz?
Gdzie, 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 gdzie?
<laughs>
O, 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 osiemnastej! Ej, to może się wyrobimy. <laughs>
Może się wyrobimy z prankiem? Mówisz?
No.
Gdzie by tu ich zabrać, ty? Wait, no może by ich gdzieś zabrać, żeby tutaj ich sprankować, to...
E, czekaj. E, nie lepiej tego napisać na konfie ekstry?
Boże, kamper nie myślisz, serio.
Nuje. <laughs>
Nie. E, czy słyszę? A, słyszę latające wiewiórki.
Gówno.
A w ogóle co to za jakiś totem tam jest robiony?
Gdzie jest totem jakiś robiony?
O tam, za tęczą.
Za te... To jest upośledzony creeper, nie poznajesz?
Co? <laughs> Kto robił upośledzonego creepera?
<laughs> Nie wiem. Już nawet tego nie możemy sprawdzić po przeniesieniu zbytnio.
Jezusie. Zaliski, co ten... Co tutaj, tutaj się dzieje? Kto tu, tu w ogóle się kręci wokół tego?
Where we are? Znaczy w sensie...
Na drzewach.
<laughs> Znaczy?
We are na drzewach.
No tak, ja już... Ja już wiem, komandos cię tam zaprowadził. <laughs> No jak nic.
Tak.
Nie wiem.
<laughs>
Kurde, tu jest, tu jest, tu jest tak głupie, bo nie mam Optifine'a i nie wiem, kto tam jest w tym domku.
Na drzewo.
Ja pójdę sprawdzić.
A, co
Ja tam pójdę.
A chyba to jest kamper, ale to jest chyba kamper.
<laughs> Ja tam idę.
Ale gdzie w tym tym?
Tak, kamper, no, kamper, kamper, no.
Tak, i tam obok niego był X-Meteo przed chwilą.
Tak, kamper, kamper.
Dzień dobry.
<laughs>
Dobry.
<laughs>
Eluwina. E, e, Eluwina. E, e, Eluwina. Kaja we wish.
O.
We wish.
Hej. Nie mogę pisać. Hej. No nie chryry, tylko hej.
Ty, Minecraft, mam pomysł!
Dzień dobry.
Jaki masz pomysł, Mati?
Ty! Dać obserwera pod drzwi, tutaj pod te, który aktywni di dispensera, który rzuci strzałę wprost na End Crystal.
Nie mamy end krystalu.
Ja mam End Crystal!
To mamy end crystal. <laughs>
Tylko jeszcze będzie nam dispenser potrzebny i kampera nie może być na serwerze!
Nie, kamperem to się łatwo zająć.
Ta.
To ja coś wymyślę.
Ciekawe co? Co, zregenerujesz gdzieś diaksy? Może, Boże. Czemu zawsze są limity na wszystko, a dlaczego tych latających cusi jest zawsze milion? I kamper ma chyba zeza.
Ile by wam to zajęło na przykład?
E, nie wiem.
Bo możemy zrobić też coś w tym stylu, że ja mogę po prostu kampera jakoś czymś zająć i wyniosę go poza ekstrę.
Ja już go zająłem. Właśnie go zająłem.
Kogo? <laughs> Ty, on mnie nie widzi. Lufra nie znasz? Ty, ty, ale mi jest potrzebny jeszcze dispenser i nie mam redstone'a.
Mm.
Kurde, nie, nie przygotowałem się. Czekajcie, dajcie mi chwilę. Lecę po re redstone jeszcze.
Mhm. To możesz do mnie, do, do, do kaczuszki iść. Tam jest dużo chyba.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Boże,
Bum!
Ała, ale komandos, nie?
Oba! Kurde, mieczem.
może, może w końcu, może w końcu kamper dostanie za swoje i przestanie tak kozaczyć. Bo, bo serio, bo e, kamper, jeżeli to oglądasz, to uspokój się, bo zjedz Snickersa, e,
<laughs>
Przestań gwiazdorzyć!
bo gwiazdorzysz.
Bang!
O, komentarz zjedz Snickersa, kamper. A przypnę wam serduszko, o. Czekajcie, dobra, mam redstone. E, kurde, repeaterów nie mam.
Ja się irytuję? Nigdy.
Nie.
Jak się, jak się robiło repeatery? Dobra, stone i... I jeszcze...
On ma zeza. <laughs>
On serio ma zezo.
No.
Boże, Angel, jak ty, jak, jak ty, jak ty dbasz o swoje, o swoje potomstwo?
<laughs> Bez kitu, ale zez. O Boże.
No, no strzelił już czternaście razy.
O!
O, teraz mu siadło.
W końcu wreszcie coś mu siadło. <laughs>
<laughs>
Kurde, ale nadal nie mam dispensera. E, skąd ja mógłbym załatwić dispenser? Ile? Dwa gile.
Ile?
Ile? Co wy odwaliliście tutaj?
Kurde, i następnego mam.
Ty! Minecraft?
No nie dam rady z nimi wszystkimi, no.
Minecraft?
Co tam?
A kamper dostał zgodę od luferka, żeby takie coś budować publicznego?
A to jest publiczne?
Bo publiczny, no.
Czy to jest dom publiczny? Wybij,
Nie,
To, to
sprawdź.
publiczne miejsce.
niby jest publiczne.
Publiczne miejsce.
A nie może publicznych.
No to wysadzamy! <laughs>
<laughs> Michael, dobra, jestem zgodzić się na pranka.
e, to idziesz pomóc, czy raczej mam y, zastosować inną metodę, żebyś wyszedł z serwera?
Ty serio, oni, oni są ślepi. Że szko szkoda, że jeszcze live'a nie robię.
<laughs>
No to by były jaja jak ta lala.
Kurde, no ja nie mam pomysłu. Vivi, twoja kolej.
Mm? Ale co?
Weź się, zajmij się nimi, nie wiem, weź na
A jak ja mam go...
O Jezu, zombie!
kaczkę. Powiedz mi, że masz pokoik z rurą pod kaczką, nie wiem, cokolwiek.
<laughs> Co?
Po co?
O nie, nie, nie. Przepraszam bardzo, nie bawimy się już w gang pokojówek.
<laughs>
Nie? A Neteo przyszedł ostatnio w skinie i mówi, o, pokojówka wróciła.
<laughs>
To tutaj lata. Kamper.
Halo, dzień dobry, a czy, ka- a czy, czekaj, ma ktoś tabliczkę?
E, nie. A mam T N T.
E.
Mm, to kto...
<laughs> Ale po co mi T N T?
Tabliczka jest nieistotna, mam T N T.
Ma, no to nie, nie, nie! Tabliczka nieistotna.
Po jaką cholerę nam tabliczka?
Po co tabliczka?
Czekaj, ja się, ja się coś go zapytam na, ta, na ten...
On się posikał!
Co się posikał?
<laughs> Co?
Co ty wi?
<laughs>
Vivi, do, dobrze się dzisiaj czujesz?
Pani the hell? No ej!
Znakomicie.
No właśnie słyszę. To musiało być dobre, co kupiłaś.
Ja sobie tylko tabliczkę robię.
Aż cię bąbelki le...
Już nie.
Nie ma pozwolenia.
Teraz znowu będą walczyć. Bąbelki!
Mati, jesteś odważny, nie? Na, na czterech diaksowych typów piszesz.
Poz...
Nie ma pozwolenia, elo, nie?
Pozwolenia
<laughs>
na budowę. <laughs>
Uwaga, czyta. Chyba rozwalił.
Au, au. Boże, to to mnie bije.
Ja to napiszę. Czy to jest dom publiczny?
Czy to jest dom, publi- <laughs> dom publiczny? Nie.
Muszę to tak napisać, muszę to tak po prostu napisać.
<laughs> O Jezu! A, tu mi creeper wybuchł. Bo ja zamknę... Bo <laughs> to nie jest dom publiczny, bo... <laughs> O nie.
Ła, co mnie bije?
Ała, bo ten sam co ciebie. <laughs>
E, dla wszystkich.
Czyli publiczny. Gdzie je, gdzie je zezwoleństwo?
To, to.
Zwolennictwo. <laughs> Proszę na papierze pokazać.
Kurde. Kurde, wiem, co by mi się przydało. Potka na niewidkę.
Proszę pokazać na papierze, tylko, tylko nie chodzi o tego w Watykanie.
<laughs>
<laughs> O nie. <laughs>
O nie. O nie, w ogóle czyj to jest domek?
Kurczę, wszyscy tutaj w jak zbrojach, ja też chcę.
Niczej.
O, o.
<laughs> Majką taki...
Jeszcze z T N T. Ma ktoś problem? <laughs> Jakiś problem?
Możemy sobie dać, możemy sobie dać niki nad głowę, nie? Ekipa wyburzająca.
<laughs> Kamper, ja mam gorszą niespodziankę.
Patrz, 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 stoi, będzie bronił własnym ciałem, rozumiesz to?
Ta, łukiem chyba.
Własnym ciałem.
<laughs>
U siebie w domu.
No ja popatrz.
Nielegalne walki w domu, nie? Potem policja, F B I, open up!
O, o, panie!
Co?
Jak my tam wbijemy, nie?
No. Ty, bo kamper chyba chce siebie wstrzelić. Co? Im się chyba nudzi.
Kamper, pisz to lufra o zgodę, a my w tym czasie to wyburzymy.
<laughs>
I Vivi, jak ja wyślę to, to ty postaw momentalnie T N T przy ścianie. Tutaj gdzieś przy, po mojej prawej.
Twojej prawej?
O, jeszcze się linki nie pytał! O, panie!
Prawej mojej, no tak przy ścianie.
Prawej?
No, mojej prawej.
Twojej prawej?
O, panie dziejaszku.
Wiesz, która jest prawa?
Nie.
No właśnie, dlatego też tak myślę.
Ta, tutaj?
Tak, o i przy tej ścianie, no.
Teraz?
No nie, poczekaj, jak ja wyślę wiadomość.
Dobra.
Pyk, o. Tego.
A, dobra, oddaj!
<laughs> Co?
Bigo!
O nie, kradzież T N T!
Halo, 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 panie.
Dobra. Macie w prezencie!
Ej, bo zaraz... <laughs> Teraz jak się go pozbyć? Nie no, i, u, oni umieją, oni umieją, ogarną to.
Bum!
Ładna ozdoba przecież.
Ile, ile masz tych, ile masz tych ender krystali?
I oni
Jedno.
W ogóle...
zabrali moje T N T, no!
W ogóle jak się to robi? Zaraz to odzyskamy.
Jak się to robi? Robi się z... Czekaj, trzy, pięć, siedem szkła, łza gasta i oko Endermana.
Pajak i cwaniak, nie? Pajak wejdziemy. Tak o.
<laughs>
Co? Co ty mnie bijesz? Ty, ty pilnuj się, bo jak ty uważaj, nie? No jak ja, jak ja ci pierdzielnę, nie? To tak dalej po... Jak ty polecisz daleko, nie? To ty sobie nawet nie wyobrażasz. Jak ty daleko polecisz.
O nie, ja tu umieram.
Dawaj T N T, ja ci oddam cztery T. Dawaj T N T, ja ci
Czekajcie, ja spróbuję.
oddam cztery z tej ściany.
Ja sp... Wie, wiem, gdzie to zrobię.
<laughs> Zakosiłem mu cztery bloczki ze ściany, niech mi odda za to T N T.
Ty, weźcie go zajmijcie, ja mu zrobię ten end crystal w domu.
No zajmujemy go.
Ale no, przecież on sobie go zaleje i tak na to jedno wyjdzie.
Cicho.
Szkoda tego, szkoda krystali.
Cicho, cicho.
To ja sobie tak wyobrażam, jacy oni są, jacy oni się muszą czuć bezsilni, nie?
Bo przecież co oni mogą zrobić? No nic mi nie mogą zrobić.
Minecraft, jaki chcesz komentarz, bo już tak nagrywam, zaraz będzie końcówka i...
Takie, wiesz, to ja, ja powiem tak, to niech będzie dla mnie komentarz. Nic mi nie mogą zrobić, mua ha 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 ha.
<laughs> Nic mi nie mogą zrobić mu ha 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 ha, nie wiem przez ile ha. Czy kamper mnie nie widział, nie widział.
Ile chcecie. Możesz napisać takie, wiesz, nawias w środku, trzy kropeczki i zamknij nawias.
Tak. Ile chcecie. Czekajcie, jest, jeszcze nadal tam jest?
E,
Tak.
Czekajcie.
gdzie to T N T V V?
E... No właśnie tu, tu jest problem, bo jak mu sobie w domu, to mu wysadzi troszkę.
Tu jest moje T N T. Dziękuję.
Dobra.
Tak, oddali?
No zabrałam.
<laughs>
<laughs>
Do widzenia.
O, proszę bardzo. Ale a czekaj, ja jeszcze sobie tylko tutaj ładnego sk- Nie, nie mam, ale ładnie zrobię sobie screena.
Mati, masz, masz łuk? Szkoda, że nie masz łuku. Dob-
Dobra, moi, dobra, moi drodzy, ja będę w tym momencie kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Także co, komentujcie, subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę. A, gdzie się powtórzyłem?
e, najwyżej wytniesz, ale w sumie żydzić o
E, nie wiem.
Eee, dobra, jolo!
łapki można zawsze więcej.
Yy, też zapraszam was na...
Nie, jolo tu nie było.
<laughs> Zapraszam też was na kanały Vivisziałka oraz Majkopa i co? Ja się z wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, no i cześć!
Bye!
Na razie.